Witam was z powrotem. <clears throat> Więc tak, ukończyłem te misje nefalemowskie, mm, za które dostajecie właśnie P D i e, złoto. I teraz w momencie, kiedy macie ukończone wszystkie, mm, wszystkie pięć, to dostajecie mm, za piątym razem, że tak powiem, za ukończenie piątej misji, dostajecie czternaście milionów P D i siedemdziesiąt cztery tysiące złota. I teraz co robicie? Teraz wracacie do miasta. Yy, właśnie tak. I co robicie dalej? Podchodzicie do Tyraela, gadacie ble, ble, ble i dostajecie skarb Horadrimów, pięć milionów P D i trzydzieści tysięcy złota. I z tym skarbem Hora-, Horadrimów albo go otwieracie, albo go po prostu sobie zostawiacie, tak jak ja. Ja chcę akurat z-, nagrać filmik na YouTube'a, jak tam te dwadzieścia czy tam trzydzieści otwieram. No i myślę, że to było na tyle. Subskrybujcie, łapkujcie w górę. To był, że tak powiem, dopełniający filmik do tego mojego poprzedniego. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Na razie.